Cześć! Ja dzisiaj zajadam zupkę chińską, ponieważ nie ma Adriana i moje zdolności kulinarne są takie, że po prostu umiem sobie zrobić zupkę chińską. A co ja dzisiaj w ogóle sobie wymyśliłam? Wymyśliłam, że chcę iść na rewię burleski. Tak! Adrian nie dał się namówić, dlatego w momencie, kiedy wiedziałam, że jego nie będzie, postanowiłam idealny plan na wieczór. Ja idę na rewię burleski i chłop mi do tego nie jest w ogóle do szczęścia potrzebny. Zajebiście. Zgubiłam bilety, na szczęście udało się je wynaleźć, po prostu zadzwoniłam do organizatora, czy można wejść na dowód osobisty. Sprawdzili moje dane w bazie i tak wszystko się zgadza, mogę przyjść na ten dowód. No i teraz co? No nie pójdę tak na rewię burleski, trzeba się jakoś ubrać, nie? Uwaga, stylizacja numer 1. No sądzę, że jest burleskowo, faktycznie jest przepych. Nie zwracamy uwagi na to, co się dzieje wokół szyi. Nie dałam rady się dopiąć, znaczy pewnie bym dała radę, ale wolę w tym momencie nie kombinować na siłę, bo <laughs> nie rozepnę się potem tak łatwo, a chcę jeszcze coś innego przymierzyć. I to jest sytuacja, w której ja się orientuję, po co mi jest facet w życiu potrzebny. Żeby się zapiąć. Wyzbaczuchy. Chodziło oczywiście o zamek w sukience. Więc nie męczę się dalej z tym zamkiem, po prostu fajna jest ta stylizacja, ale ja nie wiem, jak tak będzie, <laughs> czy w taki sposób mogłabym tam wyglądać, czy może niekoniecznie, więc bo ja nie wiem w ogóle tak do końca, gdzie ja idę, znaczy znam adres, ale nigdy nie byłam w tym klubie, nigdy nie byłam na takiej rewii burleski, więc nie wiem, czy to nie jest aż troszkę zbyt odważny strój, więc mam jeszcze jeden outfit i zaraz Wam go pokażę, może będzie lepszy, tak mi się chyba wydaje, że chyba będzie lepszy. I uwaga, odsłona numer 2. Skóra to zawsze dobry pomysł, nie? Więc tak, sądzę, że w tym będzie lepiej. <laughs> Też jest burleskowo, ale trochę bardziej z pazurem. I pytanie, co na to? Dzisiaj jest dość chłodno, więc dobrze byłoby wybrać coś skórzanego, tylko bardziej czy kurtka. No kurtka na lato byłaby lepsza, ale to wyglądałoby zajebiście, nie? To zawsze robi robotę. Ten płaszcz. Zobaczmy, jak on wygląda.
Niech ja się w niego ogarnę. Dobra, papuczki pomińmy. Czarne szpilki wiadomka będą, ale to... Co sądzicie? Idę zobaczyć się do lustra. Prosiaczku, czy ty idziesz ze mną? No, to jest dobre. To jest dobre. To jest dobre połączenie. Zobaczę jeszcze tę kurtkę, ale coś mi się wydaje, że chyba jednak to będzie płaszcz. Chociaż wiecie co? Też sądzę, że jest fajnie. Też sądzę, że jest fajnie, więc jeszcze się chwilę zastanowię, czy jedno, czy drugie. Jakieś dodatki. No i zabieram Was ze sobą, zobaczymy, czy uda mi się coś nagrać.
Let me entertain you. We'll have a real good.
Pływanie z rana jak śmietana, żeby się doładować o poranku, trzeba iść na pływalnię. W ogóle jest promka w Wodnym Parku w Tychach i po prostu z samego rana jest tańsze wejście, także korzystam.
Dziś dzień nagrań i zastanawiam się, co ja mam na siebie włożyć. Jakoś nie mam wyjątkowo dzisiaj na to pomysłu. A jeszcze w ogóle założyłam sobie rano body, które chciałam założyć, które po ciężkich bólach stwierdziłam, to będzie dobre, założyłam i podczas picia napoju cała się pociapałam. Stąd robocza koszulka, no i właśnie, co by dzisiaj ubrać? To jest niezłe. Tak, i chyba nawet myślałam ostatnio nad tym, żeby ją założyć, że dawno w niej nie występowałam. No, widzicie? Z waszą pomocą od razu poszło do strzału. Wiedziona doświadczeniem, nie będę zakładała od razu tej koszulki, tylko najpierw zjem obiad i don't judge me, nie oceniajcie mnie, ale co będę jeść? Coś, co jestem w stanie sobie sama przyrządzić, czyli pizzkę z biedy. No, Adriana nie ma, <laughs> ale zazwyczaj moja dieta wygląda lepiej. W ogóle, jak chcecie, to Was wezmę potem do naszego ogrodu i pokażę Wam, jakie hodujemy ogórki. Słuchajcie, będą swojskie ogórki. I nie tylko ogórki, pomidorki, rzodkiewki, bazylia, więc czekamy, aż nam urosną i dojrzeją i po prostu będziemy mieć w ogóle swoje warzywka, rewelka. Ale jak ja jestem sama w domu, to żeby czasem to nie było potrzebne. Oczywiście mamy nie tylko jedną gaśnicę w domu, mamy też większą czerwoną schowaną, ale to jest po prostu bezpośrednio w kuchni. Naprawdę na wypadek tego, jeżeli ja w kuchni urzęduję. Także cóż, no muszę sobie jakoś po prostu radzić. Ze mnie po prostu kobieta gotująca nie będzie. Ja jestem stworzona do celów wyższych, tak to sobie powtarzam, po prostu do tworzenia komedii na YouTube, żeby się było z czego pośmiać, żeby wasi faceci mogli was docenić, jeżeli wy potraficie gotować, bo zawsze można było trafić gorzej. Zawsze można było trafić na takiego szopa, który potrafi swajczyć w kuchnię. Po prostu typowa baba ze Śląska. Czego się w kuchni nie dotknie, to wszystko potrafi zmienić w węgiel. Naprawdę wszystko. Ciocie moje, nie się do mamusi na rączki. To Jezus Maryja, popatrz, co tam jest na tym. Tam jest wóz i ty byś tam pewnie chciała iść. A bez Janusza to ja cię nie wyniosę w transporterku. No, musimy poczekać na powrót ojca, ja wiem, że ty byś ze mną poszła. Albo coś pomyślimy, tylko najpierw matka musi coś ponagrywać i chce zjeść obiadek, tak. Bardzo cię proszę, możesz sobie tutaj tuptać, nie ma problemu. Czy udało mi się zagapić? Najwyraźniej. Tak, Tosiu, przypaliłam. Brawo! Dziękuję za słowa uznania.
Bez makijażu, z lanoliną pod nosem, a to dlatego, że byłam na basenie, więc po prostu, wiecie, nie malowałam się już i musiałam sobie posmarować tą moją bliznę. Ale to nic, ponieważ będziemy sobie testować urządzenie z Lidla, taką frezarkę, która ma być do stóp. Kupiłam ją z myślą o tym, żeby jako frezarka ściągać z jej pomocą sobie czasem paznokcie żelowe, jeżeli będę miała taką potrzebę, bo moja frezarka po prostu jest kiepskiej jakości i robi krzywdę. Więc kupiłam to, po prostu będąc w Lidlu. No niestety do paznokci się to nie nadaje, ale zobaczmy, jak to będzie działało, jeżeli chodzi o przeznaczenie, o stopy, o pięty, czy da sobie radę z takimi lekko suchymi piętami. Sorry, pokażę Wam swoje lekko suche pięty, ale mam nadzieję, że to będzie ciekawy test dla tych z Was, które widziały coś takiego w Lidlu. Tragedii nie ma, no ale mogło być trochę lepiej, zwłaszcza tutaj właśnie mam takie trochę suche, więc sprawdźmy, jak to działa. No to nie za wiele robi. Ale też ani nie boli, ani nic. Spróbuję pozmieniać głowicę. Niunia. Więc ogólnie chujowinka, za bardzo to nie działa, ale sprawdzi się jako miziadełko dla kota. Miziadełko dla kota za 6 dych albo 8 dych w Lidlu, coś koło tego. Tosia approved. Kilka słów do mikrofonu, proszę. O Jezu, matka, miziaj! Muszę głowicę założyć i pomiziamy, pomiziamy.
Obiecałam Wam pokazać ogród, no i zapomniałam, a Wy się nie przypominacie. Więc tak, tutaj są ogórki. Tylko trochę nie chcą rosnąć, ale no zobaczymy, może jednak coś tam się z nich odratuje. Natomiast mogę pochwalić się pomidorkami. Chyba widzicie w kadrze tutaj, że jeszcze trochę i pomidorki będą do zrywania. Jeszcze się muszą dojrzeć, ale ogólnie no całkiem, całkiem dużo jest tych pomidorów. Tutaj jeszcze, tam na pewno widzicie. Rzodkiewka, szczypiorek, gdzieś tam jeszcze jest bazylia, a tam jest Tosia. Wisteria. Patrzcie, jak w ogóle ona rośnie, ile ma pędów. Tutaj, tutaj wąsy puszcza. Tutaj chcielibyśmy, żeby ona w ogóle... O, jakiś robaczek. Chcielibyśmy, żeby ta wisteria, tak wam pokażę z innej strony, poszła na ten budynek i trochę ten budynek zarosła, no bo on tak trochę straszy, a w tym momencie nie chcemy go jeszcze remontować, bo myślimy, żeby tutaj wybić drzwi i wiecie, żeby tam sobie mieć jakiegoś grilla, jakąś taką część, żeby można byłoby coś pogrillować pod zadaszeniem i tutaj po prostu wyjście. No i właśnie, żeby ta wisteria jakoś tak ładnie to zarosła. Taki mamy wstępnie plan, ale kiedyś też chcemy właśnie to z tym zrobić. No a tutaj, moje drogie, zobaczcie, moje różyczki. Z tych jestem totalnie dumna. Kosztowały 4 zł na wyprzedaży, na promocji. Nie wiedziałam, co to będą za róże, a po prostu takie piękne wyrosły, białe. Te róże miały nie być pnące, to miała być jakiś, nie wiem, jakiś krzew róży, a tu popatrzcie, jak one są wielkie. Te też były, o, w ogóle to jest zabawne. Ta róża też była za promocji za 4 zł, nie mieliśmy pojęcia, co z niej wyrośnie, a ona wyrasta dwukolorowa, więc czekam, aż się całkiem rozłoży, jestem ciekawa, jaka będzie. Ta róża też była taka z tych takich totalnie tanich i też jest ładna, jest taka rozłożysta. No tutaj wiadomo, już trochę zaczyna obumierać, ale tu jaka piękna główka. No cudo. A tu są pnące i nie chcą rosnąć. <laughs> No czasami i tak bywa. Winogrono. Tutaj też chcemy jakąś ławeczkę. Właśnie następną rzeczą, jaką Adrian chce zrobić, to tutaj jakieś porządniejsze te na to winogrono podpórki i żeby też takie właśnie były do góry tutaj, żeby można było sobie usiąść i zrywać to winogrono. Więc plany są. A proszę, jak się Tosia pasie. I na co komu ta nie odkurzarka, nie zmywarka, <laughs> tylko co? Do ucinania trawy kosiarka. Po co komu Tosia... Boże, tosiarka. Po co komu kosiarka, jak można mieć Tosia?
Wróciłam właśnie od Olgi i mam takie piękne paznokcie, no zobaczcie. A, totalnie po prostu uwielbiam, ubóstwiam. No i trzymam tutaj już w ręce nowość od Inimini, to jest balsam SPF 30 i pomyślałam, zróbmy sobie test w takim razie. Zobaczmy, jak w ogóle on wygląda na ustach, czy on cokolwiek bieli, czy on jakoś smakuje. W smaku niezły. Taki trochę słodkawy, trochę tofi. Tymi surowcami, które są. Czy rozbiela? No, chyba odrobinkę, ale jak to wygląda finalnie? Ocencie same, co sądzicie. Właśnie przyszedł kurier i przywiózł monopłetwę. Robimy unboxing. OMG, OMG! Więc naoglądałam się dziewczyn, które przebierają się za syreny i pływają w oceanie. I stwierdziłam, że ja chcę się nauczyć tej techniki pływania. Zamówiłam sobie coś, co się nazywa monopłetwą. Zobaczmy, jak to w ogóle wygląda. Wkładam od razu na stopy. Tosia, patrz! Będę tuńczykiem.
Mhm. Za duże stopy.
Nie, wzięłam 36, wiesz? Tu są one ściągane. One tu mają regulację, wiesz? To potem to obczaję, na razie to chcę po prostu zobaczyć, jak to wygląda na stopie. Więc moje drogie, jak jest mała syrenka, to ja jestem stara wielorybełka ze Śląska. Pozdrawiam Was wszystkie bardzo serdecznie. Jeżeli tylko ogarnę sobie kamerkę na basen, to Was ze sobą zabiorę i zobaczymy, <laughs> jak się z tym pływa. Zarąbiste! Dzięki za oglądanie. Pa!